Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć z wszechogarniającą nas masowością i tym razem przyjrzymy się temu, co przyglądamy się już niestety od, od dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy to najlepszy internista na świecie, Władimir Władimirowicz Putin, skończył poprzednie szaleństwo pseudomedyczne, a teraz yy, mamy, zwłaszcza w Polsce i w krajach ościennych, ale w Polsce najbardziej, szaleństwo związane yy, ze eskalującym się nieco konfliktem, raz eskalującym, raz wygasającym między naszymi największymi wschodnimi sąsiadami. Problem polega na tym, że przy okazaniu naszemu niby sojusznikowi na U wielkiej pomocy, przyjęciu milionów z nich do domów, wysyłaniu im paliwa, uzbrojenia, żywności, wszystkiego co tylko możliwe, dostajemy w podzięce skargi, pozwy do międzynarodowych sądów i coraz więcej problemów. Oczywiście ludzi takich jak my, moi drodzy słuchacze, jestem pewien, że was też, to nie dziwi, jak to szaleństwo się zaczęło, kiedy jedno zastąpiło drugie. Wiedzieliśmy, że tak będzie i że to stanie się dość szybko. Niemniej jednak, kiedy w amoku była większość narodu, nie szło, było, nie szło o tym porozmawiać, zaraz się było yy, odsądzonym od czci i wiary, wyzwanym od tych i od tamtych i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, moi państwo, że niestety, ale najgorsze przewidywania się spełniają, hodujemy żmije na własnym łonie i kiedy to wszystko jakoś się skończy, bo z pewnością jakoś się skończy, oczywiście Rosja dostanie mniej więcej to, co chce, Zachód dostanie mniej więcej to, co chce, czyli wzmocnienie wybranej oligarchii, która będzie się dzieliła z odpowiednimi firmami z Niemiec i ze Stanów pieniędzmi i zyskami. My zostaniemy z milionami nieza-, niezasymilowanych oczywiście i niechętnych przynajmniej, lekko mówiąc, niechętnych nam przybyszów, z wielkimi długami i będziemy mieli kłopoty. Warto wspomnieć, że Stany Zjednoczone, Anglia, a nawet i Niemcy też łożą dużo w naszego niby sojusznika na U, niemniej jednak oni go wybitnie kredytują i będą potem ściągać wszystkie należności w sposób brutalny, zgodnie z prawem. My dajemy, dajemy łatwo, czyli pokazujemy według tamtej mentalności słabość. W związku z tym narażamy się na kolejne kopniaki, które dostajemy.
Ile jeszcze tego musimy dostać? Nie wiem. Nie widzę, wbrew temu, co mówią niektórzy nawet publicyści, nawet ci, których szanuję, że jest to szansa na odbudowę w jakiejś tam formie Polski Rzeczpospolitej Jagiellonów. Nie wierzę w to. Zbyt dużo się stało od ostatnich kilkuset lat, zwłaszcza ostatnie sto ileś lat. Ale i wcześniej też nie było lepiej. Nie pamiętamy już rzeź w Humaniu tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Wcześniej właśnie rewolta Chmielnickiego i tak dalej. Oczywiście niektórzy mają pretensje, że ubijając hetmana Wyhowskiego, pan książę Jarema Wiśniowiecki, którego wielce szanuję, pogrzebał możliwość Rzeczpospolitej Trojga Narodów, czyli Korony, Litwy i Kozaczyzny, czy tak naprawdę etnicznie w większości żywiołu ruskiego, z którego później pod wpływem działalności austriac-, austriackiej wytworzyli się Ukraińcy. Niemniej jednak uważam, że to było nie, niemożliwe już Rzeczpospolita Trojga Narodów i trzeba przypomnieć sobie szczerze, że yy, już się wtedy mleko rozlało po rewolcie Chmielnickiego, więc nie było na to szans. Kolejnym razem niektórzy tam majaczą na temat sojuszu Piłsudskiego z Petrulą. Niemniej jednak Petrula miał poparcie pośród mniejszości pewnej ludności na Ukrainie, nie większości, w związku z tym niewiele z tego wyszło. Obecnie niestety Polacy oddają wszystko. Nasze elity robią to pewnie pod dyktat państw zachodnich, czyli znowu nie robimy tego pod siebie, tylko robimy tego pod kogoś, więc taka próba Unii również się nie uda. Raczej na chwilę obecną nie widzę możliwości odbudowania Rzeczpospolitej Jagiellonów. Wbrew temu, co niektórym się wydaje, nawet porządnym, mądrym ludziom, których czasami jak każdego poniosą marzenia. W związku z tym e, widzę, że dzieje się wręcz przeciwnie, coraz więcej skarg, coraz więcej narzekań od strony naszego niby sojusznika na U i będzie już tylko gorzej, jeśli naprawdę tego amoku, tej pseudopomocy zupełnie nie zatrzymamy i nie zaczniemy ich po prostu traktować z buta. Ale obawiam się, że na chwilę obecną tego nie potrafimy. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.